Portal edukacyjny przedstawia. Ostatnio zauważa się niedostatek takich form aktywności jak ćwiczenia motoryki i równowagi podczas zabaw ruchowych, jak skakanie na skakance, gra w gumę i w klasy, huśtanie na różnych rodzajach huśtawek, chodzenie po krawężnikach, popisy na trzepaku. Dzieci coraz mniej czasu spędzają na podwórku i w ogrodzie. Zabawy manipulacyjne. Obecnie zamiast szycia lalkom sukienek, robienia z kartonu domków i mebli kupuje się gotowe zabawki oraz preferuje bierny typ rozrywki, jak oglądanie programów telewizyjnych. Ćwiczenia grafomotoryczne. Dzieci coraz mniej czasu poświęcają na rysowanie, w szkole na pisanie. Wypełniają luki w tekstach. Co powinno zaniepokoić rodziców i nauczycieli obserwujących dziecko podczas czynności pisania? Które objawy mogą sugerować ryzyko wystąpienia dysgrafii? Czym jest dysgrafia? Jak sobie z nią radzić?
Kiedy mówimy o dysgrafii? Kiedy te czynności manualne, w tym czynności graficzne, wykonywane są przez dziecko bardzo wolno, z olbrzymim wysiłkiem, mówimy o tym okresie bardzo wczesnym, przed pójściem, czy prawie że klasa zerowa, czy klasa pierwsza, gdy dziecko ma trudności z postawieniem laseczki, z, powiedzmy z zapisem kółka, nie mieści się w liniaturze, bardzo mocno naciska długopis, czy wcześniej ołówek, czasami dochodzi wręcz do przedarcia kartki. Zauważamy nieprawidłowy chwyt, nieprawidłową postawę przy pisaniu, ale warunek, tak jak mówiłam wcześniej, dziecko musi być wcześniej przygotowane do tej czynności.
W diagnozie, jak i terapii dysgrafii bardzo ważnym jest, by obniżony poziom graficzny rozpoznać jako objaw specyficznych zaburzeń motorycznych, a nie efekt z jednej strony ogólnego opóźnienia rozwoju czy jednostki neurologicznej, a z drugiej braku ćwiczenia czy motywacji. Bardzo trudno zdiagnozować dysgrafię. Czynności manualne, w tym pisanie ręczne, są obecnie ze względu na postęp techniczny i związane z nimi zmiany trybu życia mniej cenione i o wiele rzadziej ćwiczone. Z tego powodu obniżony poziom graficzny pisma może być znacznie częstszy i mieć inne przyczyny niż te wynikające ze specyficznych zaburzeń motorycznych. W odbiorze społecznym kłopoty dotyczące kaligrafii są zazwyczaj traktowane jako drugorzędne, jako defekt głównie estetyczny, nie zaś deficyt posiadający głębsze podłoże.
Poszukiwanie specjalistycznej pomocy zwykle spowodowane jest znacznym nasileniem trudności, nieczytelnym pismem lub znacznie zwolnionym tempem pisania i często łączy się z obawą niezaliczenia egzaminów pisemnych.
Bardzo trudno zdiagnozować dysgrafię. Czynności manualne ze względu na postęp techniczny, jaki obserwujemy od wielu, wielu lat, spowodowało, że pisanie jako umiejętność jest postrzegana w kategoriach umiejętności szkolnych jako ostatnia i nie zawsze przejmujemy się tym, żeby pisać ładnie. Obniżony poziom graficzny może wynikać też no, z zupełnie innych przyczyn i nie mieć podłoża specyficznych zaburzeń motorycznych, czyli w ogóle z tego może się nie wyłaniać problem dysgrafii. Dziecko może być, tak zacznijmy od takiej sytuacji najtrudniejszej, może najbardziej też typowej w szkole, tak zwane zaniedbanie dydaktyczne. Dziecko od małego nie jest stymulowane w tym zakresie, nie jest przygotowywane do pisania, stąd też nie dziwmy się, że młody człowiek ma problemy z pisaniem w klasach początkowych. Jeżeli też dziecko nie ma motywacji, bo nikt od niego nie wymagał, żeby ładnie pisało, żeby włożyło w, w tę umiejętność sporo wysiłku, bo ten wysiłek jest, żeby pracowicie, w taki pracowity sposób, systematyczny ćwiczyło, to też nie dziwmy się, że w karierze szkolnej to pismo będzie brzydkie. W trakcie pisania zauważamy, że dziecko bardzo szybko się męczy. Bardzo szybko się męczy ręka, która, którą pisze i bardzo szybko to zauważamy właśnie w efekcie. Pismo w miarę upływu tej czynności pisania robi się coraz brzydsze. Po prostu ten stan ulega totalnemu czasami pogorszeniu. Nie zawsze brzydko piszemy z powodu dysgrafii. Brzydko piszemy na przykład, kiedy się zmęczymy. Wystarczy, że przed lekcją języka polskiego dziecko ma lekcję W F u, pobiegało, coś tam podźwigało, to już wiadomo, że na lekcji będzie brzydko pisać. Kiedy jest na przykład sytuacja przymusu, że trzeba bardzo szybko coś zanotować, każdy z nas napisze wtedy brzydko, bo ważny jest czas, żeby cokolwiek zapisać. Kiedy zgłaszają się do nas młodzi ludzie czy rodzice, podejrzewają, że jest problem dysgrafii. Zbliża się sprawdzian, zbliżają się egzaminy, zbliża się matura, gdzie trzeba pisać i raptem zauważymy, że nasze pismo czy pismo naszego dziecka jest nieczytelne albo trudne do odczytania i fakt dysgrafii może pomóc przy egzaminie. I później okazuje się, że to jest, że przyczyna leży zupełnie w czym innym. Każde dziecko młodsze ma problemy z pisaniem. To jest typowe dla młodszego dziecka, że bardzo mocno naciska. Stąd też sugerujemy pracę z ołówkiem. Ołówek jest trudnym przyborem do pisania.
Trzeba go odpowiednio chwycić i odpowiednio nim nacisnąć, żeby zostawił ślad. Innym objawem dysgrafii, kiedy już widzimy te pierwsze próby pisania u dziecka, to fakt, że te litery są kreślone zupełnie w innym kierunku niż powinno to być prowadzone. Kiedy pismo wykracza poza liniaturę, nie trzyma się liniatury, tak pływa w tej liniaturze, albo jest nadmiernie zagęszczone, albo druga strona, kiedy pismo jest jakby rozwleczone, dziecko zaczyna bardzo szybko nie łączyć liter ze sobą, bardzo je upraszczać, modyfikować, ale te modyfikacje raczej idą w kierunku właśnie zaburzenia czytelności pisma, bo na przykład kilka liter czy dwie litery mają wspólne elementy i to niestety wpływa na czytelność. Stwierdzamy jakby trzy grupy błędów dysgraficznych i przyglądając się tej próbie zapisu, jest to próba wykonana przez chłopca będącego aktualnie w klasie trzeciej, idzie w kierunku ryzyka dysgrafii, idzie w kierunku ryzyka dysgrafii i co o tym świadczy? Na co patrzymy? Litery powinny trzymać się liniatury, tej dolnej linii. Tutaj już, bo to już efekt pracy terapeutycznej jest zauważalny, ale czasami możemy zauważyć, że te, że te literki albo się podnoszą, albo pływają w liniaturze. Natomiast no, co, na co jeszcze patrzymy? Błędy proporcjonalności. Druga linia równoległa powinna, powiedzmy, jakby ograniczać pole kreślenia litery. Tutaj zauważamy, że litery bardzo szybko, o właśnie, podskakują, wychodzą poza liniaturę, czyli w sumie y, też to może zaburzać y, pisanie, ale jeszcze nie świadczy tak no, konkretnie, że jest pismo nieczytelne. Najgorszą, najtrudniejszą grupą błędów to są błędy konstrukcyjne. Proszę bardzo, połączenie F, konstrukcja literki F, to są trudne litery, rzadko używane, wielka litera F czy wielka litera Ł, pies łatek. Proszę zobaczyć, jakie tu są różne próby odgadnięcia, jak ta litera wygląda. Proszę zobaczyć, że to pismo tak bardzo blisko siebie niekiedy literki są napisane i są to, to tak zwane retusze, gdzie dziecko poprawia literę. Proszę bardzo, jak pisze zupełnie inaczej literę A. Jest to próba y, zapisu y, chłopca, który jest aktualnie w piątej klasie. Czyli zobaczmy, jak to wszystko poszło dalej. Tu bardziej widoczne są błędy położenia, bo litery nie trzymają się liniatury. Tak jakby też jest ten problem, że albo idą w dół, albo do góry.
Błędów proporcjonalności też możemy tutaj się dopatrzeć, bo niektóre wyrazy jakby są po prostu większe w porównaniu z poprzednimi. Nierównomiernie rozłożone są litery w wyrazach. Proszę bardzo, bardzo rozciągnięty wyraz. Tu bardzo znowu skupiony wyraz. Tu już zupełnie zniekształconą. Proszę bardzo, litera F, druk następuje. Znowu poprawy błędów. I też to są takie teksty, które, w których no najczęściej dziecko nie powinno zrobić błędów ortograficznych, no ale niestety ten problem dodatkowy, dysortografia, ujawni się, mimo że dziecko widzi. Proszę zobaczyć, jak jest form-, zniekształcona literka D. Tutaj, nie patrząc, że jest J, już powinno być C H, samo H też jest dziwnie skonstruowane. Proszę bardzo, bardzo wygląda K upodobnione do literki H. Oczywiście sam efekt całości wygląda na to, że no trochę to dziecko nieporadnie pisało, wolno pisało i ze sporym wysiłkiem. Pamiętajmy, że każde dziecko zaczynające naukę pisania ma problemy w pisaniu. To jest bardzo trudna, złożona czynność. Natomiast w przypadku normalnie rozwiniętych dzieci, normalnie rozwiniętych motorycznie, etap tych trudności w szkole może przebiegać no, przez okres kilku tygodni, no najdalej kilka miesięcy i dziecko zaczyna tą umiejętność, tą umiejętnością lepiej się posługiwać. Natomiast w przypadku naszych dzieci, gdzie podejrzewamy dysgrafię, te trudności, chociażby w nacisku, w sposobie trzymania, w kreśleniu bardzo brzydkim tych liter, przeciąga się na lata.
Zasady pomocne w kształtnym pisaniu. Właściwa postawa ciała przy pisaniu. Stopy oparte na podłodze, wyprostowane plecy, światło pada na zeszyt z góry lub z lewej strony u dzieci praworęcznych, a u dzieci leworęcznych z góry lub z prawej strony. Dziecko leworęczne ma sąsiada z ławki po swojej prawej stronie. Głowa znajduje się około trzydziestu centymetrów nad zeszytem. Przygotowanie przyborów do pisania. Ołówek powinien być dość miękki, długi i dobrze zatemperowany. Długopis lub pióro powinny być dopasowane do dłoni, nie mogą być ani zbyt ciężkie, ani zbyt grube. Przybory powinny z łatwością pozostawiać cienki ślad na kartce papieru. U dziecka praworęcznego zeszyt leży prosto, przytrzymywany lewą ręką. U dziecka leworęcznego zeszyt leży przesunięty nieco w lewą stronę i jest ułożony ukośnie, górnym lewym rogiem skierowanym do góry. Zeszyt przytrzymuje prawa ręka.
Sposób trzymania przyboru do pisania. Dziecko praworęczne trzyma przybór około półtora do dwóch centymetrów od kartki papieru, w trzech palcach, między kciukiem i palcem środkowym, palcem wskazującym, naciska od góry. Dziecko leworęczne trzyma przybór około dwóch centymetrów od kartki papieru, w trzech palcach, między kciukiem i palcem środkowym, palcem wskazującym, naciska od góry. Drugi koniec przyboru jest skierowany do ramienia. Dziecko nie powinno przyboru ściskać zbyt mocno. Pisanie. Dziecko praworęczne przesuwa dłoń z przyborem do pisania po kartce równo i niezbyt szybko w kierunku od lewej do prawej krawędzi kartki. Dziecko leworęczne dłoń z przyborem do pisania opiera lekko na zeszycie, palce układa poniżej liniatury tak, by nie zasłaniały zapisywanego tekstu, dłoń podąża za narzędziem do pisania. Użycie nasadki korygującej chwyt jest wskazany, gdy dziecko trzyma narzędzie do pisania nieprawidłowo. Ćwiczenia rozwijające zręczność. Zabawy dużą piłką, balonikami, kulami ugniecionymi z gazet. Zabawy woreczkiem wypełnionym grochem lub ryżem. Budowanie konstrukcji z klocków, rzucanie do celu, rzucanie piłki w parach, zabawy stolikowe typu pchełki, bierki, bilard stołowy, zabawy manipulacyjne klockami, koralikami i innym materiałem. Ćwiczenia usprawniające staw nadgarstkowy i palce rąk. Ćwiczenia z wykorzystaniem różnych technik plastycznych, rysowanie na tablicy jedną ręką lub obiema rękami, zamalowywanie dużych płaszczyzn farbą lub oklejanie kartki plasteliną, lepienie z gliny lub plasteliny, marsz palców po stole w określonych kierunkach, bębnienie palcami, stukanie palcami po stole, przewlekanie nitek przez dziurki w tekturze. Ugniatanie jedną ręką kul z gazety, bibuły, składanie papieru, origami, ugniatanie miękkiego drutu. Naśladowanie ruchów gry na pianinie, skrzypcach, flecie. Kalkulowanie różnej wielkości wzorów o kształcie geometrycznym i literopodobnych. Pisanie na klawiaturze komputera, wycinanie, wydzieranie z papieru. Nawlekanie korali, makaronu na sznurek. Malowanie szlaczków grubym pędzlem na dużej powierzchni. Stemplowanie pieczątkami z ziemniaka, gumowymi, drewnianymi. Malowanie palcami, pędzlem, watą, gąbką, linii pionowych, poziomych, falujących, łamanych, spiralnych, form kolistych, kwadratowych, trójkątnych. Obrysowywanie kształtów i pisanie wyrazów bez odrywania ręki od papieru, na przykład wzorów według Hanny Tymichowej.
Ćwiczenia usprawniające ruchy rąk i koordynację wzrokowo-ruchową, współpracę ręka-oko. Dorysowywanie brakujących elementów. Rysowanie linii przez łączenie punktów, rysowanie pod dyktando. Rysowanie linii wewnątrz labiryntów. Zamalowywanie małych przestrzeni, na przykład figur na obrazku lub różnych kształtów na płaskich figurach z gipsu. Rysowanie linii pionowych, poziomych, ukośnych, falistych, pętelkowatych, półkolistych, kolistych. Kreślenie w powietrzu na tackach z piaskiem i rysowanie różnymi technikami graficznymi linii pionowych, poziomych, ukośnych, łamanych, krzywych i figur geometrycznych. Ćwiczenia relaksacyjne rąk w przerwach pomiędzy ćwiczeniami graficznymi. Zaciskanie i rozwieranie pięści z uświadomieniem sobie stanów napięcia mięśniowego i rozluźnienia. Zabawy naśladujące ruch, na przykład pryskanie wody, otrzepywanie rąk z wody.
Występujące u uczniów specyficzne trudności w pisaniu, w pisaniu kaligraficznym należy rozpoznać jak najwcześniej, czyli w tych pierwszych etapach nauki szkolnej. Jaka jest rola nauczyciela, terapeuty? Naszą rolą jest mobilizowanie ucznia do takiego wysiłku, do systematycznie, codziennie wykonywanych ćwiczeń. Okres takich ćwiczeń czasami trwa bardzo długo. My mówimy o dwu-, trzyletnim okresie pracy nad kaligrafią. I też ważne jest to, żeby nakłonić dziecko, zmobilizować, że to jest jego problem, pismo. I no, żeby chciało, to jest ważne, żeby chciało pokonać te swoje problemy, swoje trudności.
W przypadku stwierdzenia u dziecka objawów sugerujących ryzyko dysgrafii lub wskazujących na dysgrafię, rodzice powinni jak najszybciej skontaktować się z poradnią psychologiczno-pedagogiczną w celu potwierdzenia lub wykluczenia problemu. Fachowej pomocy szukamy u specjalistów terapii pedagogicznej. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.